Tutaj Hubert Magik będzie ruchał w dupę naszego kolegę rękami. Proszę.
Uwaga jest taka, jeżeli macie astmę albo, no, chodzi mi o kolegę, którego macie zamiar zabić, jeżeli ma astmę, to nie róbcie mu tego, bo może tego nie przeżyć, nie? A więc pierwsze tak, każemy naszemu koledze kucnąć i zrobić 16 szybkich, głębokich wdechów, a 17 przytrzymać i wstać. No, odpierdalaj to było. Liczy to ktoś? Teraz robimy, przytrzymujemy tak, żeby nie mógł oddychać. On będzie się na nas dziwnie głupio patrzył. Po chwili będziemy słyszeć coś takiego, po czym właściwie go ratować. Bo zemdleje. Uwaga, zemdlał. Kurwa, zemdlał, o chuj. Już żyjesz?
O.